Cześć widzowie, z tej strony LubekGaming i dzisiaj będziemy grać w Cupheada. Skończyliśmy ostatnio, że wchodzi- weszliśmy na, na drugą wyspę, więc przy, mo, może przygotujmy bronię. Widziałem na YouTubie jacy są bossowie, więc jestem już trochę przygotowany. I coś tu jest. Do nich zaraz podejdziemy, ale tu coś jest. To ten gostek, co był na tamtej wyspie, jakby co. O, jaki nohal. Wszystkie te wasze bitwy, wszystkie moje rymy. A zginęliście czterdzieści jeden razy i na nic wasze czyny. To pewnie, że Filuś i Kubuś. Dobra, więc nie zapomnijcie zostawić subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnego filmu i łapkę w, i łapki w górę, a tym razem dwanaście łapek w górę to będzie kolejny filmik z Cupheada. Dobra, to wejdźmy do tej babeczki. Chwila, tu chyba dostajemy nową broń. Przybliżcie samą porę, chłopaki. Właśnie ulepszyłem wasze aeroplany. Teraz będziecie mogli przy, z, przyzwalić wrogom bombami. Bombami. Po prostu zmieńcie broń, kiedy dusza zapragnie. Spróbujcie. Teraz wasze samolociki są uzbrojone w bomby. Możecie zmieniać broń w dowolnym momencie walki. Okej. Pewnie na... tak jak się normalnie w ciągu bitwy zmienia. Słyszy ktoś o trio z zakładu fry, fry, fryzjerskiego? Nie, nie. Jeśli nie znajdziemy czwartego do kwartetu, nigdy nie zagramy jak trzeba. Bądźcie tak mili i dajcie nam znać, jeśli go zauważycie. Dobra? Okej. To pójdźmy do tej babeczki. E, zwykły. Słodka samba. Baronowa von Cux. Huh. Ładowanie. Koniec ładowania. Czemu cięła głowę? E. Głów. Głów. Okej. W ogóle ma dziwne zęby. O, mam bombę dymną, najlepszą w swoim rodzaju. Dobra, zabiłem go. O, łepek. Jak te oczy w ogóle krążą. Babka, babeczka, e, fasola. U, a to bije jeszcze na dole. Czemu znowu w tym samym? E, nie, nie. A do ataku. No zgiń. Nie skacz do mnie.
Zgi... O! Czemu to wybuchło? Dobra, sparuję. Nie! Spadłem. To dopiero zgrzewka, bo dawno nie grałem w Cupheada. Dobra, to pierwszy raz. Na widok słodyczy tylko wstrętne pro... się kwiczy. Okej. Ciekawe. Tak. A! W ostatniej chwili. Znowu on. Chyba nie ma tych słodyczy. Było tym mało. O kurczę, tego nie było. Co to za spluwa? Czy strzelba, czy co to? Mam ulta. A! Zagapiłem się. O, e, nie marnujemy, bo to chyba jest taki mini boss. A masz. Zab... E, to może teraz. Jaka mina! Jak zatrzymałem. Co mu się stało? A. Ja pamiętam, bo w, w ogóle se serial na podstawie tej gry, ale chyba nie było nic, że walczy się z bossami. Fajny serial. Nie, że trzecim... Nie, zdra nie zdradzam wam zbytnio, zginąłem. Ciągle tak klepie tą łapą, coś mu się zatrzymało. Dobra. Ech. U, żeby fasolka mnie nie walnęła. A masz. O, nowy. Ciebie jeszcze nie było. A! Utknąłem. Nie czujesz się czasem, jakby ktoś cię zżuł i wypluł? Nie, nie czuję się tak. Uff. W ogóle zabiera ta laska za szyję. Pac-Man! Pac-Man. A może z tego będę bić? A czemu to jest Pac-Man? To jest taka chyba, że się żuje. Że jest kilka warstw i trzeba trochę żuć.
Ja próbuję wyjść już tam. Ale chyba nie można. A jakby co, serial Cuphead, Filuś i Kubuś po polsku się nazywa, ale po angielsku Cuphead Show. To możecie znaleźć na Netflixie. Na, o, na osłodę powiem tylko, że nie... To już czytałem. Kurczę. Mamusia ci nie mówiła, że cukier to biała śmierć? Też zależy jaki cukier. To jest też czarny. A! Ostatni ży... Nie, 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 nie! Nie! Tak mało brakowało. No i nie. Nie. W pierwszej, nie, w drugiej fazie zginąłem. Dam radę. Dam radę. Dam. Uff. Jak dobrze, że mam nowego pada. Ech. Ech. O. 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 Nie. O. U. Nie, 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 nie. Uff. Dam radę. Dam radę. Dam radę. Dam radę. Nie zginę teraz. Nie dzisiaj. Nie teraz. Eh. Eh. Jak palec boli. A! Ech. Tak! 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 Dobra, tym razem nie robiłem tego bossa niż ostatnio tych wszystkich. Ponad dwie, prawie trzy minuty, a minus. Tak. Uff.
Baronowa von Cuchs. Zdobyłem to! Dobra, poszukajmy. Zaraz. Właśnie tam mogło być też. Tu może nie. Tu. Mogę za was wejść? Nie mogę. Tam chyba nie było kryjówek przy tym chłopie. Tu, tu mogło być gdzieś. Na tamtej wyspie chyba już nie ma. To? Chłopie, co pan tu robi? Nareszcie. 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 Już myślałem, że nigdy nie ujrzę żywej duszy. Zgubiłem się szukając monet. Mówiłem, że są monety ukryte. Tam chyba nie było. Nie wiem. Przez to przeklęte kasyno już nikt nie ma pieniędzy na fryzjera, a ty jesteś klaunem, to śpiewającym, więc jak szczerz ludzi? Dobra, to ja wracam do moich kumpli, do kwartetu. Wyparował. Jak się tu zgubił? Jak można było się tu zgubić? E. A czy już tam są wszyscy? Ło. Pójdźmy... Dobra, co ona gada? Nie zapiecie mnie, chyba że polecicie skrótem. W zeszłym tygodniu jakieś chłystki mnie tak urządziły, tylko tak mogły mnie wyprzedzić. Słuchajcie, może pokazalibyście mi, gdzie tu jest ten skrót. Tu chyba nie ma. Tam nie było, bo sprawdzałem. A tędy możesz. Chyba tutaj będę musiał run and guna zrobić, więc... Spróbujmy. Tu nie. O lipa. Mauzoleum. O, co to za ogon smoka? Who, who, who is it? Who is he? O, witajcie chłopaki. Wpadliście zobaczyć moje przedstawionko, prawda? Powiadają, że żonglowanie jest trochę jak odbijanie. Z początku jest trudne, ale potem szybko się zyskuje wprawę. Mam nadzieję, że kiedyś dotrę do czterech. Cztery na raz. Ech, to by było coś, prawda? A cztery pił. Ile tam jest piłek?
Chyba trzy. To może dlatego to gada. To wróć. Chwila. Może coś tu będzie. Kostka. Wejdźmy. Malowana wyspa trzy. To fajnie. O, tablica z bossami, jakich przeszedłem. O, słuchajcie.
I'm Mister King Dice. I'm the gamest in the land. I never play nice. I'm the devil's right-hand man. I can't let you pass, 'cause you ain't done everything. Bring me those contracts, come on, bring 'em to the king.
Bujam się jak z nim. Dobra.
If you haven't finished your task, haven't worked assiduously, no, I cannot let you pass.
Co gadasz? Stać, gamonie. Jak miło. Ja nie mogę.
Don't you mess with me.
Nie puszczę was, póki nie dokręcicie śruby tym dłużnikom wszystkim.
Don't mess with King Dice. Don't mess with me.
Zrozumieli? Dobrze.
Don't mess with King Dice.
Teraz zmiatać mi stąd.
Don't mess with me.
Dobra, jeszcze raz. Hop.
I'm
I co mi powiesz? Dzięki, chłopaki. Wiedziałem. Co? Że da się szybciej dotrzeć na drugą stronę wyspy. Teraz znowu będę pierwszy. Macie tu monetę w podziękowaniu. A nie o to chodzi. Czemu jesteś kobietą, a pisz... Chyba. Jesteś dziewczyną i piszesz, że byłem pierwszy, a nie byłam pierwsza. Więc coś tu nie pasuje. O, to poszukajmy, czy coś tu jest. O, tu jest ten. Eee, run and gun. Tak, musiała być ukryta monet. Trzy monety. Mogę sobie czar kupić. A nie mam dos... Właśnie, gdzie jest tu sklep? O. Dobra, idziemy na run and gun. Uuu. Cyrkowe chwile. Racja, to jest Luna Park. W Luna Parkach chyba są czasem cyrki. No cyrk. O. O.
Bam, bam. Ła! A się. Uff. A, a, a chyba nie mogę bić. O, moneta. Nie. Nie. Czemu to chce, żebym skoczył na balony? Jest tu. Wiedziałem, że tu jest. Ja spróbujmy o tak. Hopa. Hopa, hopa. Ło. Co? To jest od dołu znowu? A to chyba... A! <coughs> Jak ja przeżyłem, to ja serio nie wiem. A, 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 tak. Czemu ten... Nie wiem, czy to magik, czy właściciel cyrku, czemu ma głos? Spróbujmy tak. O! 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 Jak się przestraszyłem! O! Jak się przestraszyłem! Schodzę, z tego biję. Uf. O! Mogę? Mogę przejść. O, już nie, na szczęście, chyba już nie będzie minibusu, bo tu był. Zgiń! Co to? Co to jest? Co to jest? Co to? Co to było? Jak ty wyglądasz? Konkurs pajaców dopiero za tydzień. Co jest? Snacks. Snacks. And? Snacks and three. Three. Chwila, chwila. O. Dobra, działa. Co? Miniboss! Już był miniboss. Też jeden miniboss.
To był koniec! A! A! Dobra, już git. Ochłonąłem. A! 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 Czemu tak długo się to ładuje? A. A. A, w nos swędzi. A. A. Już git. Zapomniałem, żeby nie strzelać. Ha, ha, ha. Uuu. Bije coś? Tak, biłem. Ch- chyba. Dobra, masz. Hup, hup, hup. Nie. Eh. Nie! Czemu znów słyszałem kota jakiegoś? O co chodzi z tym Cupheadem? Uh. Mm. Dobra, już.
Dobry hak. O, niedobry hak. A! Mam nadzieję, że nie zginę jak ostatnio. Dobra, patrz ciągle, jak coś leci na ciebie. Lubek. Już? Już! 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 Tak. Tak szybko. O. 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 Dobra. Pójdźmy. A to tu jest sklep. To pójdźmy sobie najpierw do niego. Porozmawialiście z Kwadratusem, to wodną istotę z drugiej strony wyspy. Niewiele może się tym pochwalić. Czyli to kwadrat... Ła. Czyli to Kwadratus jest. Okej.
Here comes a spooky bunch.
Trzy odbicia by było. Bo coś mówi o odbiciach tamten clown. Nowy duch. O, nie, nie, prawie było cztery odbicia. To kolejny przerażająco spektu, spe, spektakularny sukces widmowej wszechnicy.
Here comes a spooky bunch.
Aha. Eee.
Jeden duch ciąg-, jednego ducha ciągle brakuje. I tak by nie było. A w ogóle tu przy oknie jest dwójka teraz. Jest! Wiedziałem, wiedziałem... No czemu ga-, to jest dziewczyna? Wie-, wiedziałem, że jeśli tu poszukam, to znajdę dla was coś specjalnego. Tylko nie przyszło mi na myśl, że znowu wpadnę w pułapkę. Dzięki, że znowu mnie uratowaliście. To magiczna super sztuczka, a ja poszukam kolejnej. Coś z tym mówieniem mają problem twórcy Cupheada. Okej. Sobie ustawię teraz. Dobra, idziemy. Ja. Welcome to może kupmy zawrotówkę i skupiacz. Skupmy może to. Okej, to już na nas nic nie stać. Dobra, widzowie. Mówię wam już dzisiaj na razie i cześć.